Siema, z tej strony Dekamerzysta, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić lampion. Zapraszam.
Anima libera, ti senti candida, lassù nel cielo volerai. Anima libera, sempre mi illumina nel buio.
<laughs> Do lampionu akurat potrzebujemy kilka rzeczy, tylko ale nie mogę, znaczy nie chcę mi się od nowa tego robić, tylko wam pokażę, jak zrobić, jak się akurat nie ma. Potrzebujemy coś takiego. Może być duże, małe, jak ktoś tam woli. Gumki, recepturki. Gumki akurat nie przywiązujemy tak, jak widzicie. Na początku dajemy pierwszą warstwę gumek, potem tak przywiązujemy i jeszcze tą trzecią. I tak z dwóch stron. Żebyśmy nie robili dziur, żeby później lampion, potem kiedy nie przypaliło tej gumki, nie? I na koniec, jak ktoś ma akurat w domu, może niektórzy nie mają, żeby mieć świeczkę. Dużą, małą, <laughs> żeby tam pasowała. Najlepiej to jest mała, bo mała nie przypali gumki. Musimy dobrze wsadzić i zobaczycie, jaki jest efekt. Zaraz wracam. Mam już zapalniczkę. No i jakbyście chcieli zobaczyć tutorial, wbijać na mój kanał, znaczy na TikTok. Będzie z tego tutorial. TikTok się nazywa Dekamera. Znaczy Dekamerzysta, tak samo. No i zobaczcie. Dobra, no to zobaczcie, jak to wygląda. No czy dobra, nieważne. Podpalamy najpierw świeczkę, nie? Akurat niedawno myłem. Najlepiej jakbyście umyli od razu to, żeby było na mokro wszystko. Ok, mamy świeczkę naszą. Wrzucamy, najlepiej to wrzucić. I tak oto pięknie się prezentuje. Tutaj, o, to jest mokre. Tutaj jest ciepło, ale to nie przegrzeje, nie? Tego najgorzej, jak się tylko to zbliży. I tu też nie wytwarza. To się nie chce roztopić, bo na bokach to wiadomo, że świeczka nie daje ciepła. Tylko uważać, żebyście to nie wrzucili przypadkowo tu. Dobra, zobaczcie, jak to wygląda w nocy. Tak prezentuje się to w nocy.
Widzicie? Trochę śmierdzi. Jak chcecie, możecie pokrywę sobie tu dodać, kurde. Trochę światła to tak za bardzo nie daje, no ale coś tam daje, żeby ładnie to wyglądało, nie? Jakbyście chcieli na przykład na Halloween czy coś. Coś takiego. Bardzo fajne. Mi się to tam podoba. I nie dość, że wytwarza jeszcze ciepło. Kurde, nawet jak się trzyma, to ciepło wydaje. To tylko uważać, żeby nie przewrócić tego i można to fajnie, żeby powiesić. Jak ktoś nie chce powieszenia, po prostu niech stworzy coś takiego na to. Okej. To na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Strzelcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. No i jakiś komentarz, jak będą włączone oczywiście. Wpadajcie na mojego TikToka, kamerzysta. Mam nadzieję, że poradnik Wam się taki poradnik Wam się podobał. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema!